Poranny WF. Ćwiczą już od rana do 10 w Esce Rock.
Załoga wraz z obsługą portu próbowały przygotować samolot do lotu, ale okazało się, że klapy przy skrzydłach prawdopodobnie przymarzły ze względu na niską temperaturę, a nie udało się tego niestety ogrzać takimi specjalnymi dmuchawami. Na lotnisku w Ulan Bator nie widziałem, powiem szczerze, takiego specjalnego pojazdu do odladzania samolotów, który można spotkać na innych lotniskach. On polewa skrzydła samolotu taką cieczą, która rozpuszcza ewentualny lód i śnieg, który się na tych skrzydłach pojawi. Prezydent za to z małżonką udał się do rezydencji ambasadora polskiego w Mongolii, także parę godzin to potrwa. Na razie nie ma mowy o awarii samolotu, na razie jest tylko mowa o utrudnieniach związanych z warunkami pogodowymi. Dopiero kiedy załoga sprawdzi, czy to tylko kwestia zamarznięcia, czy coś więcej, będzie wiadomo, czy będziemy w stanie jeszcze dziś lecieć, czy też nie. Prezydent
Leszek Jarosz, TVN24. Bardzo dziękujemy za relację z Ulan Bator.
Bardzo dziękujemy ci, Leszku, za telefon.
Proszę Państwa, z tego co wiemy, informacje z ostatniej chwili są takie, że prezydent w tej chwili przesiadł się do mongolskiego samolotu użyczonego przez władze mongolskie.
Proszę Państwa, ognisko na wieży kontrolnej powoli wygasa, a znaki dymne, które dawała załoga samolotu, też są nieczytelne. O, jest chyba... On
Mamy, proszę Państwa, połączenie z prezydenckim samolotem w tej chwili lecącym do Tokio.
chyba się będzie rozpędzał.
Na pokładzie jest w tej chwili prezydent Lech Kaczyński.
Posłuchajmy, bo startuje. Chyba nie słyszę kota Alika. Jest też, słychać Michał Kamiński w tle? Koło nie. No nie słyszę tu...
Zdaje się, że prezydent cały w kupie.
Znaczy ze swoimi ludźmi, tak? Oczywiście o taki rodzaj kupy ci chodzi.
No naturalnie, że tak.
Proszę Państwa, no niestety pas startowy jest nierówny, bo tam są kozy, pasą się.
Ale zdaje się, że prezydent szczęśliwy w tej chwili odlatuje, proszę Państwa, do Tokio.
Niesamowite jest to, że prezydent stoi w oknie samolotu. Okno jest otwarte, macha.
To była nasza relacja na żywo z Ulan Bator. Wracamy za chwilę.
Wojewódzki i Figurski. Wojewódzki, Figurski.
W dobrej formie od rana.
Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. W Esce Rock.